Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale z gry Find the Floppa Morphs i dziś znajdę wszystkie flopy na tej mapie, plus tam sześć z- na mapie Snow, które doszły z update'em. Na tej mapie tych morfów jest teraz piętnaście i dziś znajdę je wszystkie. Może coś tutaj w lawie będzie, znaczy w sumie musi być coś w lawie. Jeśli się nie spalę, to może coś tutaj znajdę i coś znalazłem. Red Marker Floppa. Wcześniej był chyba Blue Marker Floppa, tak mi się wydaje, ale teraz mamy Red Marker Floppa. Co to mamy? Hot Floppa. No w sumie siedzi przy słońcu, to się nie dziwię. Coś jeszcze przy tej lawie będzie? Tutaj nie. Ja chyba znalazłem coś. Zobaczcie, tutaj jest jakaś drabina. Trzeba tu zeskoczyć? Okej! Coś tutaj znalazłem, zeskoczyłem, a tutaj Upside Down Floppa. To znaleźliśmy chyba już trzy? Wydaje mi się, że cztery, ale najwyraźniej trzy. Wcześniej był Huggy Wuggy Floppa, teraz mam, mamy Long Legs Flopę. Coś na samej górze? W tym wulkanie będzie? Chyba nie, ale tutaj mamy jakieś super trudne obby, którego się po prostu nie da przejść. Wow, ale hard, nie da się przejść. Uuu. Bum, jesteśmy na górze. A co tu mamy? Venus Floppa, okej. Mamy też Mars Flopę. Na razie mamy Venus Flopę. To teraz zeskoczę na sam dół i... Okej, mam flopę. Patrzcie. Nad nami była Galaxy Flopa, Rocket Flopa. Obby w rakiecie. Da się wejść do tej rakiety jakoś? O, Enter. Obby? Czy to jest... Czy to jest naprawdę ten najtrudniejszy? W sumie jest trudny, bo nie mogę go przejść. Opa. To jest lodowe. Ja już znalazłem najtrudniejsze. Okej, no to mamy Rocket Flopę, jakiś kosmonauta, tylko że głowę ma wystawioną, trochę dziwne. Okej, coś tutaj więcej mamy, stąd wyskoczyć? Nie da się tutaj. Ja myślę, że coś przy tej fladze będzie. Jakiś astronaut flopa albo coś tego typu. Bum, bum, bum. I czy coś mamy tutaj? Nie. Na przykład flag flopy nie ma najwyraźniej. Tam mamy też coś na górze, tam jest jakieś żółte, więc tam się przejdę. Dobra, jestem na górze. Teraz sobie wejdziemy na to. Z gwiazdka. Star Flopa. Okej. I Mars Flopa. Jak się zdobywa Mars Flopę? In a Mars Mountain. Czyli na którejś z gór? No tu trochę gór jest, więc trzeba poszukać. Dajcie mi chwilę, to ja ją znajdę.
Okej, tutaj mamy jakiegoś cave'a. Czy coś tu jest? Okej, nie znaleźliśmy Mars Flopy, ale znaleźliśmy Trooper Flopę. Ale jeszcze jest druga droga. I ta druga droga prowadzi donikąd. Hmm. Ciekawe, gdzie może być ta Mars Flopa? Chyba ją zostawię sobie na później, bo jej nie mogę znaleźć. Mamy tutaj jakiś myśliwiec, więc sobie do niego wejdziemy. Jeśli zrobię to bardzo trudne obby, które nie, którego nie widać. Bum. Tutaj trzeba na to. Dobra, jesteśmy tu i czy coś tutaj jest? Czy naprawdę tu jest jeszcze obby? Okej, czy coś tu mamy? Da się wejść? Coś, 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 coś z tym zrobić? Nie ma? Hmm. To co mam z tym tu statkiem zrobić? Okej. Zdobyłem go, bo zobaczcie, trzeba wejść na to. Trzeba jakoś tak wskoczyć i spada się tutaj i tu w środku jest Vader Flopa. No dość nieźle schowana, ale ja ją i tak znalazłem. Coś mamy tutaj jeszcze na Wenusie. Najwyraźniej nie, ale na Słońcu coś musi być w końcu. Mommy Longlegs Flopa is on the pink planet. Gdzie jest jakaś różowa planeta? Tutaj. Tylko jak tam się dostać? Tu coś mamy. To robot Flopa w sumie, bo to są takie oczka dziwne. Ja chyba coś znalazłem. Patrzcie, jakiś portal. Schowany portal. Ale tu coś jeszcze jest. Ser jakiś. No tak, księżyc jest serem, o co wam chodzi? Księżyc jest serem. Dobra, wchodzimy do portalu. Boom. Co to? Mommy Longlegs Flopa. Okej, jakie flopy nam zostały? Mars Flopa, In a Mars Mountain. Co jeszcze? Green Sus Flopa, Lost on Mars i Smoke Flopa. In a Volcano. To w którymś z wulkanów będzie. Co to? Dobra, trzeba przejść po każdym wulkanie. Już na pierwszym wulkanie go znalazłem. Dobrze. Czyli reszta jest gdzieś na Marsie, bo to też jest Lost on Mars. Czyli gdzieś się zgubiło na Marsie. Ja już go odnalazłem. Tutaj zobaczcie. Jest jakiś sus plecak. Ciekawe, gdzie jest ta Mars Flopa. Bo w sumie ten Rocket Flopa, który jest najrzadszym, był łatwiejszy od Mars Flopy, który podobno, podobno mówię, jest łatwiejszy. Tutaj na samej górze nie ma nic. Okej. Bardzo dziwne. Ciekawe, da się tutaj wejść na to, na to? Zeskoczyć? Nie, to trochę za daleko. Ja myślę, że gdzieś to trzeba się tak zgliczować może przez ścianę? Tutaj w tym nic nie ma. Ciekawe, bo ja nigdzie nie widzę.
Ja się chyba zaraz poddaję. Ja, ja już nie mam sił. Ale czemu to jest takie dziwne? Halo? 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 Eee... Halo? Okej, to jest chyba najtrudniejsza flopa z tych wszystkich. Nie, mogę powiedzieć, że to jest jedna z naj- najtrudniejszych. No to jest bardzo trudne. To to są wszystkie flopy na tej mapie, ale jeszcze skaczemy na Snowa. I jesteśmy na mapie Snow i tutaj jest Clock Flopa, Blue Sus Flopa, SWAT Flopa, U W Flopa, Diamond Flopa i Chair Flopa. Łącznie sześć. Pierwsza flopa to jest Clock Flopa, Somewhere by the Tents. Tutaj gdzieś, przy namiotach. Gdzie przy namiotach? Tutaj jest mały zegar, zobaczcie. To zasłoniło to. On to zasłonił. Weź się odsuń. Yy, odsuń się. Ale można tak zobaczyć. Tutaj pisze A. Więc tutaj jest pierwsza flopa. Już chyba wiem, gdzie jest druga flopa, bo tu mamy jakieś iglo. I, i ono się pojawiło w tym update'cie. I chyba coś na górze będzie, dokładnie. U W flopa. Okej, no to już dwie z sześciu. Blue Sus flopa. Hiding behind the ice mountain. To będzie za tą górą. O tą. Tak mi się wydaje. Bo to jest ice. Jedyna rzecz, która jest ice. Hmm, gdzie to jest? O! Niebieski plecaczek. Blue Sus flopa. Już są dwa susy. Pierwszy jest sus flopa na właśnie city mapie, tam czerwony. Teraz jest blue sus flopa i jeszcze na Marsie jest green sus flopa. Ile jeszcze tych sus flop będzie? SWAT flopa, on a roof. Mam nadzieję, że nie na moim. Bo od, ostatnio mi się wbili za to, że przekroczyłem prędkość. Tutaj chyba będą. Na którymś z dachów. To jest pierwszy dach. I tam jest drugi, ale tam już był Santa Flopa. I tutaj jest karabin, więc to jest raczej SWAT Flopa, tak? Tak, to jest SWAT Flopa. Halo, tutaj swap, kto ukradł te pieniądze? To wcale nie ja, wcale nie jestem sus. Idziesz z nami do więzienia. Teraz! Hmm, co to było? To wcale nie byłem ja. Diamond Flopa in a Ice Cave. Tutaj jest jedyny cave na tej mapie, więc zakładam, że tutaj to będzie. I gdzieś tu będzie Diamond Flopa. I to wcale nie jest trudne, bo tu wcale sobie duży diament nie leży. Dokładnie, Diamond Flopa. Nie możemy się zmienić i to jakby trochę jak grzyby wygląda, ale okej. Dobra, ostatnie chyba. Tak, ostatnie. Chair Flopa, under a tree. Mhm. Pod jakimś drzewkiem. Super. No to musimy przejrzeć każde drzewo.
Okej, na żadnym na dole chyba nie ma, więc jeszcze jest jedno, czyli na górze i myślę, że tam któryś z nich będzie, bo w sumie tam była tylko jedna flopa, ta Polar Cube. Czy tam Polar Bear Flopa, już nie pamiętam. Gdzie jest to krzesło? Tu? Tu? Tak, patrzcie, tutaj mamy jakieś ognisko razem z jakimś krzesełkiem. Która jest chair flopa? Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Fajnie był, gdy zasubskrybował. Pa!